Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Neutro i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Po dość długiej przerwie, ale nie martwcie się, żyję, nie zginąłem, wracamy. A ten odcinek jest takim odcinkiem triumfalnym, można by trochę powiedzieć, ponieważ wreszcie udało mi się przebić barierę 1400 oczek na chesscom. Także ja jestem z siebie dumny. Ten filmik to jest no takie podsumowanie tego, że mi się udało to zrobić. Pokażę wam, w jaki sposób udało mi się to zrobić. Nie zabrakło podstawki Hetmana, nie zabrakło przeoczeń, błędów, ale pomimo tego wszystkiego wyszedłem z tarczą, a nie na tarczy. Więc bardzo się z tego cieszę. Przed tą partią miałem bodajże ranking 1393. No i sprawa była prosta. Jeśli tą partię wygram, przekraczam 1400. Przegram, to będę musiał się z tym dalej męczyć i to wbijać. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zobaczcie tą partię, jak ona się potoczyła, jak ona się odbyła, ponieważ była to partia ostatnia, decydująca. No i co? Jedziemy. Jeszcze prosiłbym Was, ostatnia rzecz, już obiecuję. Jeszcze prosiłbym Was o zostawienie suba i lajka, ponieważ motywuje mnie to do dalszej pracy. A my już lecimy z przebiegiem partii. Przeciwnik zagrał E4. Ja zagrałem E5. Skoczek F3, skoczek C6. Poszło goniec C4, goniec C5, partia włoska. Poszła roszada. No i tutaj wkradła się pierwsza niedokładność ze strony przeciwnika. Skoczek G5 jest ruchem niedokładnym. No ja zroszowałem, jest to dobry ruch. Z tego, co tam potem patrzyłem, to D5. D5 było najlepsze. Przeciwnik zagrał B3.
Ja zagrałem H6. B3 to jest w ogóle błąd, co ciekawe. B3 ma w sobie taką ideę, że goniec wchodzi na B2 i on tutaj jest bardzo aktywną, dobrą figurą. Ale okej, ja zagrałem H6. Przeciwnik odszedł i zbiłem pionka. Goniec B2. Nie wiem, spodziewałem się tutaj, że pójdzie wieża E1. Spodziewałem się wieży E1, chociaż nie, wieża E1 to przecież podstawiałaby widełki. Przepraszam najmocniej. Goniec B2 z planem wcześniejszym, jak najbardziej dobry ruch. D6, żeby tutaj po prostu skonsolidować pozycję. Goniec poszedł na D5, jest to najlepszy ruch. Wróciłem sobie skoczkiem z atakiem na tego gońca. Skoczek C3 tego gońca pobronił. Goniec B4. No, z prostym planem, tak, żeby tego skoczka zbić, wtedy on odbije, goniec traci obrońcę i wygrywam figurę. No ale przeciwnik oczywiście nie pozwolił mi na to. To była taka czcza groźba, bardzo łatwo było się przed tym obronić. Także goniec C4 według komputera lekko niedokładne, ale dla mnie jest to dobry ruch. Chyba dlatego niedokładne, że można zbić, zbić i D5 idzie stępem, tak mi się wydaje. Ale nie zagrałem tak. Zagrałem wieża E8. Też logiczny ruch, wydaje mi się. Przeciwnik zagrał A3. Dobrze mówię? Tak, A3. Wróciłem się gońcem i skoczek D5. Zagrałem skoczkiem na A5, żeby wymienić tego skoczka za gońca, ponieważ on tutaj jest, uznałem, że on tutaj jest silną figurą. Poszły bicia i poszło goniec D5. Zagrałem C6. Goniec i tak się wrócił na E4. Zagrałem tu D5. Goniec poszedł na D3. I dochodzimy do momentu, w którym nastąpiła podstawka hetmana z mojej strony. Mówię sobie, kurczę, przecież tu widełki można zrobić. Tu też mi widełki grożą, co oczywiście widziałem. Ale zrobię te widełki.
No tak, tylko że zapomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy. Że przeciwnik zagrał goniec B2 i tego hetmana może mi zbić. Ale to nie nastąpiło w partii, <laughs> co jest śmieszne. Goniec odszedł na E2, proszę państwa, 1430. Wysoki poziom, ktoś by powiedział. No nie. Mało. Dalej nie odszedłem tym hetmanem. Dalej on tu mógł być podbiciem. Zbiłem skoczka. A hetmana dalej można zbić. Nie. Goniec odbił pionka. I dopiero teraz zbiłem tym hetmanem tego gońca. No wow. To, że ja tą partię wygrałem, to jest jakiś pieprzony cud. Ale okej. Poszło B4. No to już musiałem oddać materiał, no bo tutaj nic innego się nie dało zrobić. Mogłem odejść, ale wolałem jeszcze zdobyć pionka. Jest to spoko. No i koniec końców wychodzę z wieżą więcej, pomimo to, że podstawiłem hetmana. No coś niesamowitego. Rzadko mi się takie partie zdarzają. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz hetmana podstawiłem. No ale cóż, zdarza się, presja rankingu i te sprawy. Bo po prostu wiedziałem, że jak tą partię wygram, to będę miał to 1400. To już wiedziałem, że jest dobrze, że już się cieszyłem. W tym momencie już czułem to 1400, słusznie zresztą. C3 poszło. Odszedłem hetmanem na C5. Hetman poszedł na A4, żeby nadać mu tutaj trochę mobilności. Poszło B6, żeby tego skoczka pobronić, bo zauważcie, jak skoczek tu odejdzie gdziekolwiek, no powiedzmy, niech skoczek odejdzie, wyobraźcie sobie, że skoczek odszedł na C4. Aha! Dobrze, przepraszam was najmocniej. Coś dzisiaj jestem wczorajszy. Skoczek mógłby iść na C4. Podczas partii też mi się wydawało, tutaj się usprawiedliwię, że nie mogę tak zagrać, bo tracę pionka, ale zapomniałem o tym, że ten hetman tutaj broni. Nie zauważyłem, że on tutaj po przekątnej broni tego pionka. Więc okej.
Poszło B6, skoczek C4, jak najbardziej mogłem zagrać. Nie zagrałem, ponieważ wydawało mi się, że tracę tego pionka z jakiegoś powodu. Dopiero teraz widzę, że nie tracę podczas tej analizy. Wcześniej też jak analizowałem, to tego nie zauważyłem. Także no. Wieża C1 poszła. Wieża FC1. FC Barcelona. Goniec A6, żeby tego gońca jakoś, żeby tu przesłonić tą linię, bo cały czas mi się wydawało, że tracę tego pionka. Więc tutaj, żeby troszeczkę to przesłonić i zaktywizować gońca, tak? Poszło D4. Hetman B5 odchodzi. Hetman wraca się na C2. Ale ja gram hetman B3 i chcę te hetmany wymienić. Przeciwnik usilnie mi na to nie pozwala. Więc chcę wymieniać dalej materiał, ponieważ mam wieżę więcej, więc chcę wymieniać materiał. To jest chyba dosyć logiczne. Poszły bicia. Hetman poszedł na D7 i w ogóle jest taka śmieszna sytuacja. Hetman jest na D7, ale on mi totalnie nic nie atakuje. No zobaczcie to. Pionek na C6 jest broniony przez skoczka. Pionek na F7 jest broniony przez króla. Pionek na A7 jest broniony przez wieżę. A pionek na D5 jest broniony przez tego pionka, który jest broniony przez skoczka. Smutne to jest troszeczkę, bo ten hetman no niby jest tu aktywny, tak, no ale co, no szacha nawet nie może dać, bo tu wieża stoi. Tu nie może przyjść, bo skoczek stoi. Ten skoczek paradoksalnie tutaj robi bardzo dużo dobrych rzeczy. Na A5 on tu dobrze stoi. Ja wiem, że skoczki na bandzie źle stoją, no ale patrzcie, no ten skoczek tutaj blokuje wszystko. Ten hetman nie jest w stanie tutaj nic zrobić, no autentycznie. Więc tego hetmana po prostu olałem, bo nic z nim nie trzeba robić, tak jak mówiłem. Zresztą nawet nie wiem, co bym miał do końca z nim zrobić. Niech sobie tu stoi. Odszedłem hetmanem na C4, najlepszy ruch. Grożą oczywiście widełki, więc przeciwnik się obronił. Poszły bicia. No i teraz odważna decyzja z mojej strony. Tu musiałem policzyć wariant. Długi dosyć, ale policzyłem.
Policzyłem ten wariant i jestem z siebie bardzo dumny, ponieważ nie był to żaden błąd. Ryzykowna decyzja. Hetman bije C3. Z zimną krwią. Z tego ruchu jestem dumny, ponieważ ciężko jest się na takie coś zdecydować, wiedząc, że tu zaraz wejdzie, tu zaraz wejdzie ta wieża. Ale doliczyłem, że po hetman bije C3 i wieża E8 szach, to ja to mogę po prostu wymienić, zagrać królem na H7, oddać tego pionka i potem nie... Bo ja policzyłem taki wariant, że jak król H7 oddaję tego pionka i przeciwnik to zbije, to ja daję tu mata. Taki wariant policzyłem, który poszedł w partii. Także no. Tak się zakończyła ta partia. 1400 dzięki niej zostało wbite. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Także też chcę uświadomić Was, że każdy popełnia błędy. My też, zawodnicy 1400 i pewnie wyżej nawet 1600 też popełniają błędy. Także jeśli podchodzicie do turnieju swojego pierwszego, widzicie, że gościu ma 1400 i myślicie sobie, że o Jezu, no nie pokonam go, no on jest za silny. Nie! Tacy ludzie też popełniają błędy. 1600 też popełniają błędy. Także tyle, jeśli chodzi o przekaz tego filmu. To chciałbym, abyście zapamiętali. Nawet zawodnicy pokroju 1400 potrafią podstawić hetmana. Także no cóż, ja już będę spadał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!